Witam Was, kochani. Zapraszam dzisiaj do obejrzenia, do wysłuchania, czytania na nów Księżyca w Pannie. 30 sierpnia 2019 roku, czyli w najbliższy piątek, mamy nów Księżyca. Jest to bardzo szczególny nów, dlatego że z jednej strony jest to koniec i początek jednocześnie roku numerologicznego, a z drugiej strony ten nów jest bardzo taki ważny, chociażby dlatego, że jakby motywuje nas, inspiruje do zrobienia porządku w naszym życiu, do zamykania rzeczy, które nam są niepotrzebne, do odcinania sytuacji, wydarzeń, osób, które tak naprawdę trzymają nas w miejscu, nie pozwalają nam iść do przodu i po prostu tam, wtedy, kiedy jesteśmy w miejscach, gdzie po prostu się dusimy, kiedy wiemy, że to nie jest to. I ten nów właśnie jest takim dobrym czasem, żeby z jednej strony zapalić świecę właśnie na odcięcie tego, co jest nam już niepotrzebne, a z drugiej strony uświadomienie sobie, czego chcemy. Bo czego nie chcemy, jest zawsze nam łatwiej powiedzieć, prawda? To, co nas boli, to, co nas kłuje, no to tego nie chcemy. Ale co chcemy? Na co powinniśmy sobie zwrócić uwagę, nad czym się zastanowić? Właśnie dzisiaj takich odpowiedzi będę dla Was tutaj szukać w kartach. To są, z jednej strony będą to karty Arkana Wielkie, Tarota oraz karty wizji, kartę wyrocznia wizji Ciro Marchettiego. No to zaczynamy. Teraz patrzymy na wagę. Waga ma słoneczko i ma osamotnienie. Perspektywę. Tu pokażę tą kartę. Drogie wagi, słoneczko. Wiecie co? Zobaczcie, może tutaj będzie łatwiej mi to powiedzieć na tej karcie, pokazać. Zobaczcie, jak przez szybkę tutaj taka tęcza się pojawia, jak słońce świeci w jakiś kryształ, w szybę, przepuszcza swoje światło, z drugiej strony pojawiają się różne barwy.
I wiecie co? To wasze życie ma właśnie takie różne barwy, ale to dalej jest całość. Mam wrażenie, że ta informacja dla was na ten nów, to żebyście zobaczyli, że nieważne co się dzieje w waszym życiu, że to jest wam potrzebne, że to wcale nie jest złe. Ja rozumiem, są trudne sytuacje, trudne związki, problemy ze zdrowiem i jak to zaakceptować, jak to powiedzieć, no dobrze, no to jest całość, to jest moje życie i powinienem się cieszyć. Wszystko, co dzieje się w waszym życiu, jest informacją. Informacją dla was skierowaną. Więc jeżeli się dzieje coś źle, jeżeli dolega wam jakaś choroba, jeżeli jesteście w trudnym związku, to jest informacja dla was, że czas na zmianę, że jeżeli coś was boli, to należy to po prostu ruszyć, zastanowić się, dlaczego mnie to boli, skąd to się wzięło. Poszukajcie przyczyny, a wtedy zobaczycie, że zrozumiecie, dlaczego to się dzieje i uświadomicie sobie, że to słoneczko, ta karta słońca, ta karta radości, lekkości, rodziny, karta wspólnoty, karta, która pokazuje ciepło, że to odnajdziecie w swoim życiu, że w tym kierunku idziecie, że te wszystkie barwy w waszym życiu stanowią całość. To jest wasze życie, zaakceptujcie je i spróbujcie wszystko to, co wam się nie podoba, po prostu zostawić i pójść dalej. Czasem dobrze by było przyjrzeć się z boku tego, co się dzieje w waszym życiu. Spróbujcie na chwilę, właśnie być może tego dnia, popatrzeć na swoje życie jako taki obserwator. Zastanówcie się, co byście powiedziały koleżance, znajomemu, znajomej, jakie rady byście dali, gdyby to nie było wasze życie. Może się okazać, że wy dokładnie wiecie, co należy zrobić, co należy zostawić, po to właśnie, żeby to słońce, żeby ta radość całkowicie wypełniła wasze życie. I tego wam życzę. Pozdrawiam was ciepło. Waga, teraz będzie skorpion. Co mamy u skorpiona? U skorpiona mamy umiarkowanie i mamy los szczęścia, ryzyko. Niby jedno z drugim się trochę nie łączy, ale czy na pewno? Karta umiarkowanie. Ja może pokażę teraz najpierw tą kartę przy tutaj wizji Wam.
Karta umiarkowanie mówi o cierpliwości, mówi o tym, że da się łączyć w swoim życiu wiele rzeczy. Mówi o uspokojeniu emocji, ale także pokazuje o takiej cierpliwym ruchu do przodu, spokojnym. I tutaj ta karta wizji, która mówi o losie, o podejmowaniu ryzyka, ale też mówi o przesądach. Jest to informacja właśnie dla Was, że te zmiany w Waszym życiu może nie zachodzą tak szybko, jakbyście chcieli, właśnie dlatego, że boicie się ryzyka, że wierzycie w przesądy, że uważacie, że nie macie szczęścia. I żeby nie było tak, że to wasze życie się ślimaczy, że te wszystkie zmiany w waszym życiu są takie nijakie, że to wszystko jest takie spokojne, że macie wrażenie, że codziennie to jest dzień świstaka. Wstajecie rano, idziecie do pracy, wracacie do domu i nic się nie dzieje. I ta karta wizji pokazuje, a może by warto zaryzykować. Ja nie mówię tutaj o tym, że macie w totolotka grać, że macie, nie wiem, w hazard iść. Nie. Zastanówcie się, co by jest dla Was ryzykiem. Czy złożenie CV do nowej pracy to jest ryzyko, prawda? Czy się tam znajdę, czy to jest dla mnie, czy współpracownicy będą ok. Ale jeżeli nie podejmiecie takiego ryzyka, nie dowiecie się tego. Będziecie dalej chodzić do tej byle jakiej pracy z tymi byle jakimi osobami obok. Jeżeli nie podejmiecie ryzyka i nie umówicie się na randkę, będziecie siedzieć przed telewizorem i pstrykać pilotem od telewizora. Ja wiem, że można spotkać na osobę, która nas oszuka, która nas zrani, która nas wykorzysta, ale możemy spotkać miłość swojego życia, możemy spotkać przyjaciela, możemy spotkać osobę, która wniesie masę dobrych rzeczy do naszego życia. To jest to ryzyko, ryzyko, które należy podjąć. To jest ta informacja dla Was. Czas na ryzyko, czas na podjęcie właśnie takich działań, które wydają Wam się dla Was ryzykowne, a które mogą okazać się strzałem w dziesiątkę. Tego Wam życzę. To było dla skorpionów, a teraz zobaczmy strzelce. Strzelce mają moc. Mają moc i strzelce mają tworzenie, ochrona, przeznaczenie. Tutaj pokażę tą piękną kartę.
Kochane strzelce, was jest moc, moc do tworzenia. Zobaczcie, jak pięknie tutaj te karty się pokrywają. Chodzi mi o ten element. Tak naprawdę te karty to tak jakby była ta sama karta, prawda? A coś, co rodzi się w nas. Co w nas się ma zrodzić? Przede wszystkim odwaga. Odwaga do pokonania wszystkich trudności, przeciwności losu. Jeżeli potrzebujemy ochrony, uświadomijmy sobie, przepraszam, za język mi się plącze, że największą ochroną w nas samych to jest pewność, że jesteśmy bezpieczni. To są nasze myśli, to jest nasza jakby świadomość, to jest ochrona. I uświadomijcie sobie właśnie, że każde wasze działanie zmienia wasze życie. Nawet najdrobniejsze działanie coś zmieni. Wyobraźcie sobie taflę wody, wrzućcie tam kamyczek. Mały, maleńki kamyczek. Powstanie maleńka fala, ale powstanie. Jeżeli zrobicie duży krok, wrzucicie większy kamień, ta fala będzie większa i zmiany będą większe. I tutaj dla Was informacja jest właśnie na ten nów, że to jest czas na nowe, czas na tworzenie, czas na tworzenie swojego życia. I tutaj to mogą być pomysły dotyczące pracy, dotyczące związków, dotyczące, nie wiem, chociażby dziecka, dotyczące tworzenia wspaniałych waszych rzeczy. I w sobie znajdźcie inspirację, w sobie znajdźcie moc do działania i nie dajcie sobie podciąć skrzydeł. Wszystkie te osoby, które mówią, nie dasz rady, to nie dla ciebie i tak dalej, niech idą swoją drogą. Wy wierzcie w siebie, bo naprawdę czas przeznaczenia po prostu Wam się tutaj będzie realizował, Wasze przeznaczenie będzie się realizowało. I tego Wam życzę. Dobrze, a teraz zobaczmy koziorożca. Koziorożce mają wiarę i mają kartę z wyroczni cierpliwość, czekanie na właściwy moment. Wszystko dzieje się w odpowiednim momencie i w odpowiednim czasie. I te dobre rzeczy, i te niedobre rzeczy. Karta wiara, jest to w innych taliach karta papieża. Jest to karta przeznaczenia, jest to karta losu, jest to karta karmy. I tutaj informacja dla Was na ten nów, że To, co się dzieje w waszym życiu, jest to właśnie wasze przeznaczenie, wasza karma. Że jeżeli dzieją się trudne historie, to nie po to, żebyście mieli w tym siedzieć, żeby miało was to dobić, tylko żebyście wyciągnęli lekcję z tego i ruszyli do przodu i zostawili to. Jeżeli jesteście w związku, który nie rokuje dobrze, w którym jesteście wykorzystywani, w którym, nie wiem, jesteście zdradzani, nie czujecie się bezpiecznie, to znaczy, że to nie jest dla was. Okej, ten partner może być karmiczny, może on wam po to pojawił się w waszym życiu, żeby was czegoś nauczyć. A czego? A tego, że jeżeli coś mi sprawia ból, to znaczy, że to jest nie dla mnie i idę dalej. Że ten partner pojawił się w tym czasie właśnie po to, być może nie po to, żebyśmy żyli długo i szczęśliwie, ale po to, żebym ja nabrał czy nabrała odwagi do zmiany, do wiary w siebie, w swoją niezależność, w swoją moc, w swoją indywidualność, w swoje piękno. I jeżeli boicie się takich radykalnych posunięć, to macie informację. Wszystko dzieje się w odpowiednim momencie i czasie. I to, co będzie Wam potrzebne w Waszym życiu, to się pojawi. Prędzej czy później, ale się pojawi i z takim nastawieniem idźcie. Idźcie przez życie. Róbcie porządki, nie bójcie się tego. Zobaczcie, co nie jest dla Was. Zobaczcie, co Was boli. Zobaczcie, z jaką drzazgą chodzicie w nodze. I po prostu czas jest na wyciągnięcie tego i ruszenie do przodu. I tego Wam życzę. Dobrze, zobaczmy teraz wodniki. Wodniki mamy papieżycę i mamy perspektywa, punkt widzenia. <coughs> Przepraszam Was. No, podobno punkt widzenia zależy od punktu siedzenia, prawda? No właśnie. Wodniki, dla Was informacja. Przede wszystkim jest to czas na słuchanie swojej intuicji, na słuchanie tego swojego wewnętrznego głosu. Spójrzcie w siebie, spójrzcie w pragnienie swojego serca i zobaczcie, co nie jest takie, jak wygląda na pierwszy rzut oka. Jeżeli jakaś sytuacja dla Was jest niejasna, jeżeli coś Wam mówi, że nie jest tak, przyjrzyjcie się na to z drugiej strony, wtedy zobaczycie, Że zobaczycie to z tej właściwej perspektywy, zobaczycie to takim, jakim po prostu to jest. Czasem dobrze jest stanąć z boku, czasem dobrze jest odejść dwa kroki, cofnąć się po to, żeby jeszcze raz przeanalizować pewne rzeczy, przemyśleć. Tutaj wasza wiedza, wasza intuicja, wasze zdolności pozazmysłowe dookoła tego dnia będą wam podpowiadać właśnie, czy pokazywać różne perspektywy tych samych zdarzeń po to, żebyście miały ogląd całości sytuacji. A przede wszystkim jest to po to się dzieje, żebyście szli za głosem swojego serca. A teraz zobaczmy jeszcze ryby. Dla Was rybki. Dla Was rybki karta śmierci i karta manipulacji. Większość z nas nie lubi tej karty śmierci. Dlaczego? Dlatego, że ona pokazuje, że coś odchodzi, że coś tracimy. Ale przecież ta śmierć tak naprawdę towarzyszy nam każdego dnia, w każdej sekundzie. Cały czas coś umiera, aby się na nowo narodzić. Ta karta śmierci dla Was, co ona oznacza? Że czas coś puścić. A co? Puścić tych wszystkich ludzi, te wszystkie sytuacje, które Was ograniczają. Zobaczcie, jakie sznurki macie, sznurki przy rękach, przy nogach. Zobaczcie, kto wami manipuluje, kto wami steruje. Zobaczcie, jak dajecie się łatwo właśnie manipulować. I ta karta śmierci zapowiada, że czas wreszcie z tym skończyć, podcinać te wszystkie sznurki, te wszystkie uzależnienia. Jak to zobaczyć? Powiedzcie nie osobie, która coś od Was chce, osobie, która, nie wiem, z którą pracujecie, z którą żyjecie. Zacznijcie mówić nie wtedy, kiedy Wam się coś nie podoba. A zobaczcie, jaki efekt będzie to przynosiło. Pewnie złość, irytację. Jak to? Dlaczego się nie zgadzacie? Jest to ten czas, właśnie czas dookoła nowiu na nastawianie granic, zdrowych granic w Waszym życiu, na odcinanie tego, co Wam szkodzi, co jest dla Was już niekorzystne, odcinanie wszelkich uzależnień. Ale także jest to dobry czas na kończenie z uzależnieniami Was. Może z alkoholem, może z papierosami, może z innymi używkami, może z internetem, może z telefonem. Jest wiele, wiele rzeczy, które nas uzależnia, do których jesteśmy po prostu przywiązani.
Zobaczcie te sznurki i poprzecinajcie je. I tego Wam właśnie życzę. Dobrze, kochani, to były czytania na nów księżyca. Bardzo fajne, przynajmniej dla mnie. <laughs> Tak jak patrzę teraz na te wszystkie 12 przesłań, które tutaj się pokazały, to tak jakby to razem wziąć, to taka informacja jest. Czasami pozwólcie sobie na luz, pozwólcie sobie na dystans, pozwólcie sobie przestać się tak przejmować tym wszystkim i brać do siebie. Pozwólcie sobie stanąć z boku i popatrzeć na swoje życie. A wtedy łatwiej będzie Wam to wszystko zobaczyć i podjąć odpowiednie decyzje. I tego właśnie Wam życzę. Pozdrawiam Was ciepło.